Za górami, za lasami mieszkały smerfy. La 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 la. Ten smerf nazywa się Laluś. On cały czas patrzy w swoje lusterko i podziwia swój wygląd. Oj, jaki ja jestem piękny, jaki ja piękny jestem dzisiaj. La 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 la. A to jest smerfetka. Ona również była piękna i lubiała podlewać swoje kwiatki. La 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 la. A to jest Maruda. Mu wszystko nie pasuje. Jak ja nie cierpię smerfów, jak ja nie cierpię, nie cierpieć. O. La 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 la. A najstarszy smerf nazywał się Papa Smerf. Smerfy, zabierajcie się do pracy. Ten most sam się nie zbuduje, ale już, już. La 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 la. Ale także był smerf, który się nazywał Mądrala. On wszystko wiedział najlepiej. Papa Smerf powtarza, że tak nie wolno robić. Trzeba robić to w sposób taki, aby było wszystko dobrze. La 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 la. Ale w wiosce było dużo więcej smerfów, jak malutki baby smerf, smerf, który cały czas lubi jeść i gotować, smerf, który rozdaje prezenty, które wybuchają po czasie i dużo innych smerfów. La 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 la. Smerfy bardzo lubiało się bawić, ale też ciężko pracowali. Ale musieli uważać na pewną osobę.
O, jak ja nie cierpię smerfów, zaraz je złapię wszystkie i ugotuję i będę jadł na kolację.
To jest Gargamel. On bardzo nie lubi smerfów. Zawsze je chce złapać i zrobić z nich zupkę.
Miau! Tak, ja też chcę złapać te smerfy.
A to jest Klakier, jego kotek, który mu zawsze służy, aby złapać smerfy. Nie zawsze im to wychodzi, ale próbują.
Idziemy złapać te smerfy, Klakier. Za mną! Zobacz, Klakier, tam jest jeden z nich. Łap go!
O, szybko uciekać do domku i zamykać drzwi.
Zamykamy drzwi.
Jak widzicie, nie zawsze to wychodzi Gargamelkowi.
Tu będę czekał aż do rana. I tak kiedyś wyjdziesz, i tak kiedyś wyjdziesz.
Gargamel też ma syna i jedną córkę, którzy nie zawsze popierają zdanie Gargamela.
Dzieci, musimy łapać te smerfy wreszcie.
Tato, przestań z tymi smerfami. To przecież i tak nie ma żadnego sensu. Tato, ona ma rację.
Te moje dzieci to się do niczego nie nadają. Klakier, chodź.
No ale Marudo, musimy zawsze uciekać przed Gargamelkiem.
Jak ja nie cierpię uciekać. Jak ja nie cierpię Gargamelka.
O, Gargamel, o nie, uciekamy!
Jak widzicie, nie zawsze mu się to udaje. Do widzenia.